No, a więc jesteśmy już po seansie filmowym. Mam nadzieję, że udało się wyłowić to słowo klucz Scrum, Scrum. To jest ten młyn, który tam się odbywa pomiędzy tymi miłymi panami. Ja wiem, że jako ludzie no, nie żyjący w kulturze anglosaskiej nie zrozumiemy ani tej gry, ani baseballa, no ale takie jest źródło słów słowa Scrum, więc, więc po to to było. Zobaczmy, co to słowo symbolizuje w zarządzaniu projektami. A więc tak, pamiętamy, że projekty planuje się najczęściej klasycznie, czyli kaskadowo. Zobaczmy, to ja wiem, że to jest taka reminiscencja czegoś, co już było, rzeczywiście było. Nasza kaskada niepowtarzalna, bardzo ją zresztą lubimy. Pamiętajmy jednak o tym, że woda nie płynie do góry, kaskada jest mało elastyczna. Innymi słowy, jak już raz się taki projekt rozpocznie, to on się tak będzie toczył i toczył przez fazę planów, aż do fazy realizacji i efekt jest dopiero na końcu. I teraz, jeżeli mamy do czynienia na przykład z projektami informatycznymi, to się może okazać, że no w sumie jakaś tam firma coś tam planuje, twierdzi, że planuje, w rzeczywistości raczej symuluje i dopiero na końcu bierze się do roboty, a to może się okazać już jednak za późno. Już jednak za późno i to nie jest dobrze. I to nie jest dobrze, bo może nie zrobić tego, co trzeba. Przypomnijmy sobie więc, że znamy takie rzeczy jak planowanie etapowe, jak planowanie ewolucyjne, jak planowanie iteracyjne. To wszystko przecież było. Zobaczcie, etapowe planowanie, za każdym etapem przybliżamy się do ostatecznego celu, to do końca dopiero wtedy wiemy, gdzie ten cel jest. Planowanie ewolucyjne, kiedy cel nam się coraz bardziej oddala, na przykład ze względu na konkurentów. Planowanie iteracyjne, kiedy musimy pewne czynności powtarzać aż do skutku i w końcu nam się, nam się udaje. Przecież wszystkie te rzeczy znamy i nie są one już planowaniem klasycznym. W związku z tym można powiedzieć, że nie zawsze musimy mieć pełną i detaliczną specyfikację przyszłego projektu na samym jego początku.
Czasami można sobie odpuścić te szczegóły, które gdzieś w trakcie gry mogą się pojawić i wtedy trzeba będzie do nich podejść. Właśnie z tego założenia wychodzi podejście Scrum, które generalnie jest przeznaczone do wykonania oprogramowania, przede wszystkim do takich projektów. Jest metodą iteracyjną, czyli tą, w której można pewne rzeczy powtarzać, przyrostową, to jest słowo klucz, czyli taką, w której robi się pewne etapy i na, po tych etapach robi się kolejne, przy czym etapy to nie jest, nie wiem, planowanie, yy, potem robienie testów i tak dalej, tylko to jest zrobienie części oprogramowania działającej, potem następnej części, potem następnej części. Znowu za każdym razem działającej. To jest istota metody przyrostowej. No i też zwinna, czyli taka niezbiurokratyzowana, byśmy powiedzieli, o czym jeszcze yy, za chwilę. Nadaje się do różnych rzeczy, między innymi do opracowywania nowych produktów. I jeszcze kolejny filmik, no to, no to musimy sobie na niego pozwolić, bo to inaczej by nie było, ale filmik jest tutaj. No, zaczynamy.
Not as fast as an opening, but what a beautiful A-frame. This seems to be, now they're picking up speed. Good, very nice turn there.
Can they make up time in the poles?
Oh my God, look at those poles. Look at those weave poles. Wow. Here we go, through the chute. Here's the fun part. Get down, get that contact. Get out of there, go. Into the tunnel, come on, here we go.
Tex, and Tex will win it.
That was awesome.
Okej, wracamy do siebie, wracamy do siebie. A więc ten bohaterski pies właśnie być może coś tam wygrał. Celem filmu było raz na zawsze zapamiętanie, co znaczy słowo agile. Te zawody, które wygrał ten miły czworonóg, nazywają się no, agility po naszemu. No tak, głęboko po naszemu nazywają się agility, czyli zawody w psiej zwinności. Gdyby ten pieski element odrzucić, zostaje nam tylko zwinność i o to w tym wszystkim chodzi. Bo tutaj, bo tutaj, jakby ktoś się zastanawiał, to jest chyba Border Collie, taka rasa.
Na marginesie. E, wracając do nas. E, w naszych projektach można mieć wrażenie, że czasami poziom biurokracji jest zbyt wysoki i właśnie zmęczeni tym wszystkim ludzie od przyszłego Agile stworzyli taki manifest, który ja tutaj prezentuję, nie żeby jakoś się nim specjalnie rozogniać nad nim, bo to nie ma co, ale generalnie trzeba sobie wziąć pod uwagę, że, że coś takiego zostało stworzone, a więc pewnie, pewnie miało podstawy. Chodziło o to, że mamy dostarczać produktów, oprogramowania, które działa, to rysowanie całej nadbudowy nad tym wszystkim, formalności i tak dalej, to jest zbędna sprawa, zbędna sprawa. Więc wychodząc z takich założeń stworzono ten manifest Agile, który się przekłada na sposób zarządzania projektami. Kolejna historia, którą wyciągnąłem z jakiejś książki o Agile i Scrumie, dotyczy do tego, jak biedne F B I sobie nie radziło z poszukiwaniem czarnych charakterów, ponieważ co prawda mieli systemy i bazy danych, ale nie współdziałały ze sobą i nie były zintegrowane, a więc wszystko się posypało i nic z tego nie było. Wreszcie pewien człowiek, który jest związany z tą omawianą przez nas metodą, wdrożył i w końcu F B I może każdego człowieka na końcu chyba świata um, odnaleźć i w ten sposób wszystkim żyje się lepiej. No może troszkę sobie tutaj śmieszkuję, natomiast zobaczcie, że szczególnie w takich instytucjach dosyć dużych i zbiurokratyzowanych rzeczywiście ten, to tempo reform, wdrażania nowych systemów może być tak słabe, że one zostają gdzieś tam z tyłu. One zostają gdzieś tam z tyłu, bo zauważcie, przestępcy nie muszą mieć certyfikatów, nie muszą planować, rysować, nie muszą mieć zatwierdzonych projektów, oni po prostu działają, w związku z czym mogą być czasami, czasami z przodu i też to jest taki sposób, żeby taka instytucja jak F B I też gdzieś nie została, nie została z tyłu. Bo w Scrum jest inne podejście do specyfikacji projektu, do planowania, no i do ról zespołów. I teraz tak, co robimy w specyfikacji? Przede wszystkim wychodzimy z zasady Pareto, która, już nie będę mówił o procentach, ale polega na takie fajne słowo, kiedyś będzie w języku polskim, na priorytetyzacji. Czyli wybieramy z tego, co udało nam się stworzyć, powiedzmy mamy całą specyfikację przyszłego oprogramowania, wybieramy to, co jest najważniejsze. Znaczy nie na tej zasadzie, że tam osiemdziesiąt procent jest najważniejsze, tylko jakąś pierwszą rzecz, która ma działać.
Czy jakąś część, bo przecież do startu systemu nie trzeba, żeby wszystko w nim oddziało, od razu działało. I potem wykonujemy tą pierwszą część. Oddajemy ją, testujemy, jak działa to dobrze, jak nie to poprawiamy. Oddajemy, jeżeli działa, można zaproponować wykonanie drugiej. Przyrostowo będziemy rozbudowywać to działające już oprogramowanie. Zobaczcie, gdybyśmy przez dwa lata co kwartał dostarczali jeden moduł, to jest dużo lepiej niż, na, niż nawet za półtora roku cały program. Technicznie etapy w takim projekcie zarządzanym przez Scruma nazywane są sprintami, no, na przykład takimi tygodniowymi. Kolejne sprinty to są te kolejne części oprogramowania, najlepiej gdzie właśnie już działające. I kolejne funkcje, które dodajemy, czyli te kolejne nasze przyrosty. Na początku takiego sprintu ustala się, co ma być zrobione, podsumowuje się na końcu, co się udało. Po kilku takich sprintach już wiadomo, jak szybko pracujemy, co jest wielkim plusem, bo wtedy można szacować, jak szybko będziemy planować w przyszłości. Oczywiście robimy ewaluację, czyli sprawdzamy, co było dobrze, co było źle. To też nam dużo daje. Tak jak powiedziałem, szybciej już pracujemy po kilku sprintach i lepiej oceniamy naszą prędkość pracy w danym projekcie. W podsumowaniu spotykamy się z klientami, ze wszystkimi zainteresowanymi. Nawet jakby to było niezbyt przyjemne, to warto to szybko zorganizować, bo pewnie da się jeszcze poprawić i będzie wielki plus z tego. Zauważcie, że zalety takiego przyrostowego podejścia są takie, że wszystko nam tam nie kiśnie przez miesiące gdzieś tam w, wiecie, oparach specyfikacji, tylko jest oddane i użytkownicy rzeczywiście korzystają prawie od początku. Co prawda z niewielkiej liczby punkt, funkcji, ale korzystają. Co jest jeszcze dodatkowym plusem jest to, że jak damy now, komuś nowy program z niewielką liczbą funkcji, to go szybko opanuje, a potem będzie się douczał stopniowo kolejnych funkcji. Wierzcie mi, dla większości ludzi ten sposób nauki jest dużo lepszy niż zarzucanie im ich czymś ko- jakimś kolosalnie innym od tego, co gdzieś tam, gdzieś tam widzieli, nawet z rozbudowanymi funkcjami. Mamy wtedy w zasadzie gwarancję, że oni z tych rozbudowanych funkcji i tak nie skorzystają. Czyli jest to takie testowanie przyrostowe, wracając do naszego scrumowego podejścia. No i teraz, jeżeli na tym testowaniu przyrostowym użytkownicy nam zgłoszą, że nie wiem, nie lubimy, że nam miga tło, coś tam, coś tam, zmieniamy. Nie zabrniemy z tym daleko. To jest dodatkowy, dodatkowy plus. No ten podstawowy to jest to, że widzą działające oprogramowanie, a nie coś tam Nie jakieś um, schematy abstrakcyjne, które im nic nie mówią. Jeszcze o ludziach w Scrumie, jak się nimi zarządza. W zasadzie mamy członków, powiedzmy programistów, chociaż przy innych projektach byłyby to inne, inne funkcje. Jest jeszcze właściciel produktu, czyli ktoś od klienta, kto się z nimi spotyka i patrzy, co się dzieje. I tak zwany mistrz Scruma, po staropolsku Scrum Master, ktoś, kto odgrywa rolę menadżera projektu, ale to też nie w tym takim dosłownym sensie, gdzie tam mocno rozdziela zadania i pilnuje z tym chronometrażem i tak dalej. Tutaj raczej to jest ktoś, kto jak trzeba, to pojedzie po pizzę. No to może tu deprecjonuje niektóre funkcje, ale wierzcie mi, że to, to taka przenośnia. Jeżeli powiedzą, że będą pracować dłużej, tylko dostaną pizzę, to warto pojechać, to wiecie, tam przewietrzyć się i warto. I warto. Innymi słowy, jest to ktoś, kto umożliwia pracę i działa tak, żeby ona szła jak najlepiej, jak najszybciej. To nie jest takie zarządzanie dosłowne, bo ci ludzie w zasadzie prawie sami wiedzą, co mają robić. Zadań się nie przydziela. Członkowie zespołu je sobie sami wybierają. No broń Boże, nie robimy mikrozarządzania, bo to w ogóle jest niezgodne z tym podejściem. Eee, tak jak powiedziałem, ten zarządzający, tak w cudzysłowie, raczej usługuje i, i, i pomaga niż, niż co innego robi, a zespół koncentruje się na pracy i pracuje, pracuje, pracuje. Scrum jest metodą przyrostową. Czasami można skończyć szybciej niż się planowało. Czasami można zrezygnować z pewnych funkcji, a czemu nie? Ważne, żeby system działał. Teraz zobaczcie, to też gdzieś w jakiejś książce dotyczącej Scruma wyczytałem takie oczywiste rzeczy, że ta, nie wiem, nadbudowa spotkania dla spotkań, ta biurokracja nie pomaga, nie pomaga w życiu. Natomiast zobaczcie, że to wszystko tak się ładnie spina z tym, o, o czym już wielokrotnie mówiłem, to znaczy o tym, że stosujemy podejście systemowe, modułowe, polegające na tym, że my kontrolujemy to, co musimy kontrolować, całej reszty nie. Nie tworzymy sztucznych, niepotrzebnych wskaźników, o które trzeba dbać. Dbamy o te, które są ważne. Że użyję naszej stałej metafory miernika elektrycznego. Sprawdzamy napięcie tylko na tych wyjściach, które nas interesują. Jeżeli na wejściu jest dobre i na wyjściu, to kogo interesuje, co jest pomiędzy?
Czy nie przesadzamy ze szczegółowością? Do czego przydaje się Scrum, inna sprawa. Do oprogramowania na pewno, do tworzenia nowych produktów wydaje się też, takie testowanie i podobnych spraw. Natomiast, natomiast yy, generalnie tam, gdzie jesteśmy nastawieni na taki efekt, a po drodze potrzebna jest kreatywność, tworzenie, praca taka właśnie twórcza, to jest ważne. Gdzie się nie nadaje? No, w projektach, które z definicji są biurokratyczne i w dużej mierze na tym polegają, to, to nie. W takich projektach technicznych typu budowlane, gdzie trzeba detalicznie wszystko wyrobić, dopilnować, już o to chodzi, budowlańców, to też nie, to też nie. No ale w tych pierwszych, o których wcześniej mówiłem, jak najbardziej znajduje swoje zastosowanie. Podsumowując ee, Scruma i generalnie różne metodyki. Otóż w swoim życiu zawodowym możecie trafić na organizacje, które już mają swoje podejście do projektów i swoje wybrane metodyki, za które czasami dużo zapłacili albo formalnie ich nie mają. Różnie bywa. Jeśli nie, no to możecie sobie wybrać. Natomiast warto je kojarzyć. Jeżeli, jeżeli organizacja nie narzuca jakiejś metodyki, no to wtedy macie najwięcej wolności, ale też trzeba właściwą wybrać. Trzeba się zastanowić, czego my w zasadzie chcemy. W tych projektach biznesowych i tak dalej, P M I, podejście klasyczne wydaje się całkiem, całkiem. W takich bardzo twórczych typu oprogramowanie wydaje się, że te przyrostowe są jednak dobre. Teraz zresztą cały świat żyje dzisiaj agile. No, może żyje COVID dziewiętnaście, ale dodatkowo agile. Um, W takich z dokumentacją warto Prince'a rozważyć, warto generalnie rozważyć douczanie się i robienie certyfikatów z zarządzania projektami, co przyznam nawet jako, jako prowadzący takie wykłady, zawsze coś tam nowego się można dowiedzieć. To fajnie wygląda w życiorysie, że takie umiejętności gdzieś tam potwierdzone certyfikatem mamy, a tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że też nasze, nasze zajęcia się przysłużą do, nie tylko do waszej wiedzy o zarządzaniu projektem, ale także gdzieś tam was zainspirują może do dalszych własnych poszukiwań, w związku z czym dziękuję za semestr. Oczywiście życzę udanego podejścia do projektów, a jakbym miał wskazać jedną rzecz, która byłaby kluczowa w naszych wykładach i która powinna z Wami zostać, to tak zwane myślenie systemowe. Tak sobie ogarnąć wszystko w całości, a nie fragmentarycznie. I to już dużo, dużo daje, zobaczyć, jakie są relacje między częściami i sprzężenia zwrotne. Oj, to wtedy świat zaczyna nabierać sensu. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.